Skrzynki głosowej. Mam coś dla ciebie. Może zajrzysz?
Cześć, wujku.
Co? Nie masz czasu dla rodziny?
Nie! Chciałem dać ci trochę czasu dla siebie.
Niepotrzebnie. Poza tym musimy wyjaśnić kilka spraw.
Naprawdę?
Do zobaczenia, młody.
Weź.
Dzień dobry moi drodzy, witam was w następnym odcinku Spider-Man Miles Morales. Yy, odezwał się do nas wujek Aaron, jak widzieliście, od razu jak tu tylko wszedłem.
Fajerwerki? Muszę ich ostrzec, że tu trzeba mieć na nie pozwolenie, zanim ktoś wezwie gliny.
No właśnie, ale najpierw mamy tutaj zadanko poboczne. Podejrzewam, że na ostrzeżeniu się coś tu...
Hej, czy któryś z was ma na to pozwolenie?
Co jest?
A! Wow!
Jezus Maria.
Mike! Mike! Oddycha, ale...
Zabiorę go do szpitala.
Wiedziałem, że coś się stanie. Czy on z tego wyjdzie?
Raczej tak. Wygląda na to, że tylko zemdlał, ale lepiej nie ryzykować.
Którędy do szpitala? A, ten, dobra.
Gdzie ja? Spider-Man?
Spokojnie. Zabieram cię właśnie do szpitala. I z oczywistych względów muszę wspomnieć, że fajerwerki są w Nowym Jorku nielegalne.
Nie wiedzieliśmy. Były dla naszego brata, Lexa. Straciliśmy go kilka lat temu, a uwielbiał je, więc puszczamy kilka w jego urodziny.
O kurde, współczuję.
No proszę. To też mi się podoba, że jest jakiś wątek w takim durnym zadaniu pobocznym.
Spider-Man. Wow.
I już. Mają tu świetnych lekarzy. Dobrze się tobą zajmą.
Dzięki. A zaczekaj. Skoro mieliśmy trefne fajerwerki, może zajrzyj tam, gdzie je kupiliśmy. Doki na północ stąd, między tymi dwoma mostami.
Chyba wiem, gdzie to jest. Rozejrzę się tam.
No okej. Tak szybko się to skończyć nie mogło.
Hej, właśnie odstawiłem Majka. Chciał, żebym sprawdził miejsce, z którego wzięliście fajerwerki.
Chodzi o doki? Dobry pomysł, ale uważaj. Widziałem dwóch uzbrojonych typów. Mieli broń palną.
Będę uważał. Dzięki.
No wcześniej to nic nie powiedział, co? Że tam takie problemy były.
Stary, ostrożnie przy tej beczce! Nie zarobimy ani grosza, jeśli wysadzisz nasz towar! Może sam chcesz to zrobić? Lepiej zajmij się spluwami i daj mi czynić cuda.
Okej. Też znany ze Spider-Man Miles Morales. Dobra, na razie sobie to daruję, zapoznam się. Też bym sobie powalczył, chociaż poza widokiem zagrożenie. Okej, czyli tu w ten sposób. Poza widokiem doskonale. Bo pan już leci. Jeszcze ja rzadko skorzystam z tego. O, poza widokiem. Co ja nie... Kurde. Czekajcie, może dlatego, że jest zajęte, ale niestety zagrożenie.
A nie, nic mi to nie da, że... A, bo ten tu widzi. E, czekajcie, jak se pójdzie. Dobrze.
Poruszam się jak cień.
Ryzykuję, bo nie sprawdziłem, czy jest poza widokiem. Ale był. Nie widziałem, żeby ktoś go tam widział. Jezus, zagrożenie było.
Nie powinieneś się tu pokazywać!
Hej, chłopaki! Chciałem tylko ostrzec was przed jakimiś podejrzanymi typami sprzedającymi trefne... Ej, moment!
Pająk tu jest! Wezwijcie chłopaków! Nie stracimy tego towaru!
Witam panów. Podejrzewam, żeby tu nie przyszli, jakbym ich wszystkich na, za cichu pozałatwił. A kurczę, widzieliście, no.
Widzę go!
Kółko. Aż się prosili. Dobra, jeszcze ty. Dobrze. Oj, czekaj, czekaj, czekaj. Tak was zrobimy. Ciebie tak. Ciebie sobie wyrzucimy, co? Albo w ten sposób.
Nie pajęczyny!
Dobrze. I jeszcze ty. Dobrze. Wszyscy? Coś jeszcze?
Fajerwerki są podpalone? Rzeka! Wrzucę je do rzeki! Co? Jeszcze dwie się podpaliły?
No jasne, że tak.
Dobra, ostatnia skrzynka!
Miles, Miles, dawaj.
Nieźle. Wow, naprawdę nieźle. Wszystkiego najlepszego, Lex.
No to tam powinno zakończyć to zadanie.
Stary, oby Mike widział je ze szpitala. Lex byłby w niebo wzięty.
Miłego pobytu w Nowym Jorku. Uważajcie na siebie.
Fajerwerki na dachu ukończono. To co to czeka? Czekajcie, czekajcie, to ma chyba katapultę, tak? Ja bym się teraz musiał jakoś... Kurczę, aż tu... Nie mam oznaczone. Czekajcie, może sobie kostium zmienimy, właśnie, a propos. Aha, bo Miles nie ma, no dobra, to najpierw zaczniemy od tego. Dobra, będzie trochę dziwnie wyglądał, ale niech będzie. Gadżety. Właśnie, przecież tu też możemy... Tego częściej korzystam, więc... Yy... Jak... De facto powinno być ulepsz, no bo ja to mam stworzone. Czy nie mam? No czekajcie, ja to mogę bez problemu? Tak, mogę jeszcze. Każdy po jednym niech ma. O, o. Aha, bo aż tyle zużyłem, dobra. O proszę, małe Odessy, mamy już punkt szybkiej teleportacji.
Blokowano szybką podróż. Oho, tylko mnie teraz interesuje... Czekajcie, misję, misję. Ukończony, no. Pojednanie. Okej.
Cześć, wujku, to znowu ja. Jak mówiłem, chciałem dać ci trochę czasu.
Niepotrzebnie.
Ale nie w tą stronę!
Poza tym musimy wyjaśnić kilka spraw.
Naprawdę?
Do zobaczenia, młody.
Weź się z nim spotkaj i to załatw.
Aha, czy jak...
Później skupimy się na tych, którzy porwali Skorpiona i Lee. Coś mi mówi, że mają wielkie plany. Wujek Aaron czeka.
Szkoda, że tu prądów żadnych nie ma.
Co ja się tak stresuję?
No, no dobre pytanie, co? Dobra, pokażę wam tą drogę. Zahaczymy o przestępstwo, niech będzie. Żeby trochę nam drogę urozmaicić, co?
Kto próbuje spalić budynek? Wystarczy!
Piąta szansa, pokonaj wszystkich, wykonaj pajęczy atak. Co to za pajęczy atak? Co to znaczy?
Płonie wiecznie!
Wykonaj pajęczy atak. To znaczy?
Mnie też chcesz złapać?
Nie to. Nie, nie, o gadżet nie chodzi. Nie do końca wiem, o jaki pajęczy atak chodzi. Kurczę pieczone. Ożeż, ile ja mam zdrowia.
Nic nie powstrzyma przepowiedni.
Kurczę, nie.
Dostaniesz nauczkę.
Oni mnie po walą. Nie wiem, o jaki pajęczy atak chodzi, kurczę. Może to? Nie. A ten sposób, dobra.
Zwiastun głupców niczego tu nie zdziała.
Nie wiem, czy dam radę jeszcze.
Nie będę w tym tkwić.
Dobra. Dobra. Tak. Oż ty. Pięknie.
Niegodny!
Trochę słabo to było określone, o co tu chodziło.
Muszę jeszcze ogarnąć ogień.
Dobra. Jedno. Drugie. Trzecie. Pięknie.
O co im chodziło? Wyglądali jak jacyś sekciarze.
To jeszcze zdjęcie tu mamy.
Lepiej powiem o tym Pitowi.
Do Jirjiego! Najlepszy humus w Nowym Jorku!
Przepraszam, ale muszę w focie walnąć.
Ta, to na pewno się nada.
Dobrze wyszło?
O, tu się mogę wystrzelić. O, czekajcie.
Muszę przyznać, że wszedłem do jego sklepu skuszony artykułami o nowych smakach, ale to te tradycyjne sprawiają, że stale tam wracam.
Tylko pytanie, jak się wystrzelę?
Czasami, nie bez powodu, klasyka zostaje klasyką.
Tutaj, dobra. I tu się mi przyda akurat wystrzelenie. Polecisz? Pięknie.
Tak jak mówię, jeszcze wam tu pokazuję, znaczy, że dopiero zapoznajemy się tutaj z Nowym Jorkiem w tym Spider-Manie. No a później wam oczywiście będę to wycinał, dopóki szybkiej podróży też nie odblokuję sobie. Usłyszałem, że...
Kolejny dzień, kolejna katastrofa w naszym pięknym mieście. I zgadnijcie, kto jest winny. To miał być rutynowy transport więźniów, ale Spider-Mani poczuli potrzebę wtrącenia się w sytuację, którą zajmowały się już odpowiednie służby i zupełnie spaprali sprawę. Nowa grupa najemników przechwyciła dwóch superzłoczyńców znanych jako Skorpion i mister Negative. Niewiele wiadomo na temat członków tej organizacji, poza ich upodobaniem do noszenia skór zwierząt. Ale jedno jest pewne. Spider-Mani nie zrobili nic, żeby ich powstrzymać. Gdyby policja mogła w spokoju wykonywać swoją pracę, ci kryminaliści nie byliby teraz na wolności. Chyba mamy telefon od
Kurde! Myślałem, że już kończył. No nic. Ja myślę, że dokończy.
Twoja ostatnia godzina
Yy, czas do wybuchu. Dobra, dobra, bo tu się koniec żartów.
Dobra, koniec zabawy!
Dobra, wszystko na nich wypuściłem, co mogłem. Dobra, to ugaszone. Dobra. Czekajcie, czekajcie, ja się najpierw tym zajmę.
płonie tak jak reszta!
Dobra. Powal wszystkich wrogów kop... Okej. Drugi. I... Oj, nie trafiłem. Nadrabiam. Gdzie wy jesteście? Tutaj. Też mam wrażenie, że lepiej wyglądają ci przestępcy w tej części.
Mama nie musi wiedzieć, jak blisko byłem cysterny, która niemal wybuchła.
Awans. Coś na górze musi być, co? Tu coś jest. Nie o to chodzi? No nie. Co, coś, coś na górze? Wydawało mi się, że o to chodzi. A, dobra. Bieg za blisko. Dobra, zaliczyło mi to, chociaż było jakie było. Kurde, mam trzy punkty umiejętności.
Wiesz, gdybym był bogaty, też bym korzystał z tego kortu. Chociaż martwiłbym się, że piłki stale zlatują mi z dachu. Ale ich pewnie na to stać.
Upper East Side. W dzielnicy to nie jest no trzydzieści czterdzieści godzin, to nie Assassin's Creed, co? No chciałem powiedzieć, że strasznie dużo, ale odpowiednio tego jest. Nie znudzi nam się bardzo dobrze. Nie znudzi nam to się wszystko. Dobra, zostawimy to sobie już to zdjęcie. Nie będę cykał, kurde, w poci co chwila. Chodźmy do wujka już, Arona. Upper West Side. Dobra, yy, dobra, już przestępstwo poczeka. Znaczy, pewnie nie poczeka, ale kiedy indziej. No właśnie, wujek wie, że jesteśmy Spider-Manem.
Naprawdę musimy to robić w maskach?
Zależy.
Spokojnie. Nie chcę, żeby bratanek znów skopał mi tyłek. Twój tata patrzył na mnie dokładnie tak samo. Młody?
Martin Lee. Ktoś go wyciągnął.
Wiem, o czym myślisz, Miles. To nie twoja wina. Nie może tu ciągle żyć. To więzienie innego rodzaju.
To nie jest proste.
<laughs> Nigdy tak nie mówiłem. Ale czasem musisz zostawić przeszłość, aby zrobić miejsce dla przyszłości. To dlatego dzwoniłem. Musisz mi w czymś pomóc. Sam mógłbym to zrobić, ale... Zawiasy to prowler na emeryturze.
O co chodzi?
Muszę zabrać stary sprzęt z ulicy. Jest przy starym laboratorium Roxxon, blisko Central Parku.
Ta, znam to miejsce. Serio zostawiłeś Prowlera za sobą?
Za nami.
Kurde, nie dokończyłem Spider-Man Miles Morales. Większość przeszedłem, ale...
Nie zgubiłeś czegoś?
Jak się...
Miles. Jeśli chodzi o Lee, nie bądź głupi.
Ta, ta.
No to tyle. Jeśli chodzi o...
Nie żartuję, Miles. Słyszałem, że gość może zrobić z mózgu jajecznicę. Odpuść sobie. Co jeszcze u ciebie słychać? Jak szkoła? College? Poznałeś kogoś?
Bo ja wiem.
Czyli chyba tak.
Mam nadzieję, że to był koniec, a nie przerwałem, ale robiłem wszystko, żeby nie przerwać. Dobra, no to postępuj zgodnie z instrukcjami. Zobaczmy, co tu będzie takiego.
Jestem. Czego mam szukać?
Wytęż wzrok, chłopcze. Wgrałem kod Prowlera, kiedy zwinąłem ci maskę.
No jasne.
Skrytka pozostanie ukryta, dopóki nie wykryje mojego kodu.
Czekajcie, bo to nie ten op... W ten sposób. Gdzieś tu.
Musisz odszyfrować klucz. Spróbuj.
Co to jest? Przytrzymaj L dwa w odpowiedni...
Nie oszukuj. Powoli.
O Jezu Chryst. I co? Dało się, Jezus.
Już.
Nieźle, młody.
Nigdy więcej czegoś takiego. E? A. Rozumiem.
Kolejna brama.
Ta! <laughs> Trochę dostałem. Nie, nie muszę znowu to samo. O, do jaska ciężkiego. Czekajcie. Jest, udało się. Uff.
Stąd tego nie otworzę.
Chyba z góry, co? Ze ściany? Niezbyt. Czekajcie, czy ja tam mogłem przez chwilę? Tak, mogłem, kurde. Dobra, czyli z góry.
Wow.
Proszę już bez tych kodów.
Byłby z ciebie niezły Prowler. Teraz powinieneś móc wejść do środka.
Co my tu mamy?
Hmm. Mam to. Powiesz mi w końcu, co to jest?
Stare prototypy stroju. Zachowaj go. To świetna technologia.
Super. Na pewno się przyda.
Otrzymuję rzadką część. Kostiumy, okej. Możesz poprawić swoje umiejętności walki, przemieszczania się, ulepszając technologię kostiumu. Gdzie ty jest, kurde, technologia? A teraz się pojawiło, dobra.
Ile tu jest tych ulepszaczy? No nie wiem, czy to na plus. Zbierz... Okej. Okay. Ile tu jest do diaska tych ulepszaczy? Rzadkie części, nie wiem co, obrażenia bym jeszcze jedno poszedł. Jak rozumiem, to na dwóch działa. Obrażenia, tu co mamy? Koncentracja. A, to tam pal licho. Ile my tego mamy? Zbyt drogie. Części sprzętu. Za dużo ich powydawałem, co? Dobra, na razie tyle starczy.
Słuchaj, to nie jedyna skrytka.
Wuj.
Tak myślałem.
Moja technologia przyda się osobie, która uwolniła Lee. Nie chcę, by wpadła w niepowołane ręce. Tylko tobie mogę ją powierzyć.
Okej. Niech będzie.
Współrzędne są w masce. Dzięki, chłopcze. Nie krępuj się.
Ciekawe, co na to powie mama.
Miles, słyszałam, co się stało przy transferze i... Wszystko dobrze?
Tak, mamo. Wszystko gra. Właśnie pomagałem w czymś wujkowi Aaronowi.
O! Co u niego?
No, stara się.
To dobrze.
Zobaczymy się w domu, mamo.
Nie zrozumie naszej
I zanim znów spytasz, przyrzekam, że wszystko gra. Te quiero. Mam wolną chwilę. Rozejrzyjmy się po dzielnicy.
No i co ja tu widzę?
Jakimiś tekstami, żeby się trochę naładować? Posmakuj mojej sieci, Rhino!
Okej.
No, no, no! Spider-Man lubi cykać fotki!
Lubi, lubi, proszę pana. Mamy punkty umiejętności właśnie. Żebym ja, kurde, nie zapomniał umiejętności. Tylko ja nie chciałbym tak iść w tego Milesa też. Yy, czekajcie, to się zmieniało L dwa, to na wszystkich. Zobaczmy coś Spider-Manowi, tego na razie nie mam. Dobra, żeby też coś miał chłopina. Yy, tak, no i Miles. Okej, a tu? Myślę, że to będzie okej. No jeden zostaje.
Tak, pewnych spraw w Nowym Jorku
Przepraszam, że mu przerwę, coś bym sobie oznaczył. A pójdziemy, wiecie co, gdzie sobie pójdziemy? Tutaj.
po prostu nie sposób wyjaśnić. I to jest najlepsze w tym mieście.
Wiecie dlaczego? Bo tam powinny być... O, przy okazji przestępstwo.
Miles, jesteś już w drodze na targi studenckie?
Faktycznie, to przecież dziś!
Pan Atlas tam będzie. Prowadzi najlepsze zajęcia z technologii muzycznej w całym stanie. I podobno będzie rozmawiał o stypendiach.
Mam do niego mnóstwo pytań. Niedługo będę!
To nie jest oznaczone jako misja fabularna? Ja bym jeszcze przestępstwo to wykonał.
Ło! Wysadzą całą dzielnicę!
Znowu pożary? Do diaska ciężkiego.
Co tam? Dziś was powstrzymam!
Dobra, czekajcie, najpierw nimi. Potraktuj jednocześnie jadowitą rozwałką. Jadowita rozgałka to było... Kurde, jeden plus kółko czy jeden plus X?
Strzela siecią!
jeden plus kółko bym powiedział. No to muszę ich czwórkę zaprosić.
Teraz, dobra, jest zaliczyło. Pięknie.
Nigdy nie będzie silniejszy od Blade.
Dobra, atakujemy wszystkich. A czekajcie, zaraz tu przecież kogoś potraktujemy. Tak jest. Tak jest. I tu jest tyle tego, powiem. Nie wiem, czy za dużo twórcy nam nie rzucili na początek tych wszystkich, kurde. Ja się tak zastanawiam, czy...
Sieci zabezpieczą cysternę do czasu rozładunku.
Bo tego dla mnie jest za dużo po prostu, tych wszystkich umiejętności, kurczę.
Zawsze ratują mi skórę.
Dobra, idę tam, gdzie miałem iść. Harlem. Nie wiem, czy teraz tak sobie znajdę też. Te groby. O, widzicie? Czekajcie. Bo też się nie przygotowałem, więc nie wiem, gdzie są poszczególne groby, ale widzicie, to są... Tak samo jak w pierwszej części, też bo nawet trofeum za to w pierwszej części. Tu są cały cmentarz tu jest. Tak wam chciałem pokazać. Jest tu na pewno grób cioci May, niestety nie wiem gdzie, nie, nie sprawdziłem. Jakiś Smith. Nie no dobra, nie będę tego. I się zastanawiam. Co porobimy sobie jeszcze parę rzeczy zanim... Gdzie mamy tą... Jest skrytka. O, do diaska ciężkiego mamy kawałek. Dobra, nie będę już tam dzisiaj szedł. Chodźmy do tego zdjęcia wobec tego. Tak jak mówię, jeszcze w tych pierwszych odcinkach będziemy sobie latać wspólnie. O, właśnie na to liczyłem. W następnym odcinku oczywiście dalej idziemy fabułą. Czyli te targi. Jak rozumiem, to jest taka fabuła, tak? Nie znikną mi. Mam nadzieję.
Coś mi mówi, że to nielegalna transakcja handlowa.
Okej, już nam zdradza w Spider-Manie.
Jeśli po nim nie odlecę...
Odparuj ataki wrogów.
Po zabawie.
jeden na trzy, okej.
Rozwalić pająka!
Dobra. Jeszcze jeden. Oj, wy to aż się prosi... Wy to aż się prosicie, kurczę. A nie mam tego. O kurde. O kurde. Dobra. Ożeż ty. Ja cię kręcę, muszę uważać. Ale mi też niedużo brakuje. Leczenie. Uff, wytrwałem. Chyba trochę za bardzo się skupiłem na wyzwaniu, co? I zlekceważyłem ich. A powiedział, kurde, chyba w drugim odcinku. A, bez problemu będę mógł sobie na, na maksimum, na trudnym grać. Normalnym to za łatwy dla mnie. Tak powiedział, już się męczy, co? Dobra. Jeszcze zanieść ranną osobę do karetki. Okej.
Niedaleko jest karetka. Podrzucę cię tam.
O ma... Dzięki!
Naprawdę zachodzę za głowę, jakie oni triki robią z, z ludzi, ludźmi na plecach.
Prawie jesteśmy!
Ci nasi Spidermani.
Mam nadzieję, że nie trzęsło. Trzymaj się.
Dzięki ci, Spidermanie!
Dobra. Jezus, ja myślałem, że... Części osiemdziesiąt.
Całkiem
Oj, ten, ale ten harem to się będzie chyba tu dużo tego, bo widzicie, jak to wolno idzie?
spokojnie. Nadal nie ma śladu Lee, ani jego porywaczy. Ciekawe, czy Pete miał więcej szczęścia.
Każą mi się zmienić, ale kurczę, przecież są jeszcze te targi. Na razie się na pita nie zmieniam. Zmienimy się w następnym odcinku. Znowu widzę, że takie bardzo lubią takie foto-, te, tego typu fotografie.
Jest git.
Pięknie. Pewnie jeszcze nam zadzwoni.
Nowy Jork, Mekka
O kurczę, nie to chciałem.
koszyk.
Oj, ale tu to ja się dzisiaj nie udam. Nie, dobra, jeszcze sobie zdjęcia porobimy. Jeszcze w tych regionach.
Można grać wszędzie, o ile ma się piłkę i obręcz, ale kiedy ludzie patrzą z okien, gracze wyzywają się nawzajem, a piłka dźwięcznie uderza o asfalt. Nie bez powodu nazywają to sportem Nowego Jorku.
No dobra, wiem, wiem, jest przestępstwo. Niemniej jednak mamy focie do zrobienia.
No, to na pewno się nada.
Kurczę, dużo tych foci robimy, nie? Czekajcie, wiem, że teraz sobie tak jest. Yy, tutaj mamy i tu sobie jeszcze będę chciał pójść.
To mi przypomina ludzi, którzy pisali do Bugle. Kilku z tych, którzy tam pracowali. Wolność słowa to piękna sprawa, ale powtarzanie czegoś po sto razy nie przybliża nas do prawdy.
Dobra, więc ty, te dwie rzeczy sobie zrobimy i sobie zakończymy. A w następnym odcinku pójdziemy jeszcze na te targi, bo mnie ciekawią, o co z tym chodzi. I sobie przejdziemy do Petera Parkera. Mam nadzieję, że o tych targach nie zapomnę. No proszę.
Nieźle.
Cyk. Jeszcze pewnie nam skomentuje to, co? Jest...
Czasami martwię się, że przez te wszystkie tragedie, które dotykają nasze miasto, ludzie będą się bali wychodzić z domu i żyć. Ale
<laughs> Czy ja mu przerwałem?
Tym razem kryształ będzie mój.
Jezu, stary! Gdzie jest ten kryształ? No tak się dziwiłem właśnie, że tu nikogo nie ma.
Sorry, chłopaki, nie chciałem was obudzić!
Zawsze muszą być. Boże, dziadu pieruński.
Nie musimy się o to bić!
Trochę was tu jest. Kurde, oberwałem. Wszystko robiłem, żeby nie oberwać, oberwałem. Chodźcie tu. Bardzo lubię tę stylistykę tych wrogów, lubię z nimi walczyć po prostu. Ciekawe, czy Sandman się jeszcze pojawi, to taki na zaczęcie, żeby pokazać, co wszyscy potrafią. Co ta gra ma nas do zaoferowania. A tu mamy wspomnienia.
Rozbijmy ten kryształ.
Może popadam w paranoję, ale gdziekolwiek pójdę, widzę ich. W pracy, w sklepie, w parku.
Kogo widzisz?
Marko naprawdę się bał. Ciekawe, czy ci, którzy go szukali, wciąż gdzieś tam są.
Hmm, może. Ja sobie pomyślałem, że po was paranoja, ale może tak niekoniecznie. Dobra, tu mamy te, ale niemniej jednak ja sobie to oznaczę. I zobaczymy się tam w następnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, moi drodzy. Następnego odcinka. Oczywiście już jak sobie te targi zrobimy. Jak sobie te targi zrobimy, to idziemy do fabuły. Trzymajcie się. Jeszcze tu są części. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka. Cześć.